No moja droga, jesteśmy na Polsat Hit Festiwal. Jak samopoczucie, no bo jesteś już po występie.
No i jestem jeszcze cała taka pełna ekscytacji, bo zawsze jest taka malutka trema, ale z drugiej strony jest cudowna publiczność, która rozładowuje wszystkie emocje, więc było naprawdę cudownie.
Mhm. Właśnie powiedz mi, co najważniejsze u artystki jest, będąc na scenie? No bo niestety, ale nie oszukujmy się, trema jest zawsze, mimo tego, że jesteście bardzo długo lat na scenie. Czego zazwyczaj możesz się tam spodziewać?
To znaczy, na pewno są emocje, które nam towarzyszą, ale wydaje mi się, że ja zawsze wierzę w to połączenie artysta, wokalista i publiczność. To jest taka wymiana energii, to jest coś magicznego, co każdy musi po prostu przynajmniej raz na koncercie, szczególnie w Operze Leśnej, przeżyć.
Mhm. Ja się zastanawiam, dlaczego też bardzo często zarzucają artyści na przykład śpiewanie z playbacku, gdzie ładnie to powiedziałaś, że nie jesteśmy robotami.
No nie jesteśmy robotami, ale ja mogę wytłumaczyć, słuchajcie, bo ja trochę rozwieję tutaj wasze różne ploteczki i tak dalej. Nawet Beyoncé czasami zdarza się, że miejscami śpiewa z playbacku, dlatego że rusza się, tańczy. Jeżeli jest show przygotowane tak, że musimy się wykazać też jakby ruchowo w jakiś sposób, no to czasami ten playback wchodzi. Ale staramy się artyści śpiewać na żywo, bo to jest jednak największa radość.
Mhm. Ale właśnie, czy to jest generalnie coś złego, że wy czasami korzystacie z playbacku tutaj w Polsce? No bo wiesz, ludzie od razu mówią, o, śpiewać nie umie.
To znaczy, tak jak mówię, jeżeli to jest adekwatne do show i adekwatne do dużego ruchu, to wtedy jest to w pewien sposób usprawiedliwienie, żeby show wyglądało spójnie. Natomiast mówię, jest to miejscami, bo śpiewać całą piosenkę z playbacku, no to już troszeczkę tak no, polemizowałabym.
Mhm.
Natomiast miejscami, kiedy jest ruch, to uważam, że to jest fair, no bo tak jak mówię, nie jesteśmy robotami.
A ty po tylu latach bycia na scenie stawiasz na show, czy jednak wokal?
Przede wszystkim na piosenki, bo jestem twórcą, piszę swoje piosenki i jeżeli staram się po prostu z całego serca, żeby publiczność poznała te piosenki i się dobrze przy nich bawiła, więc to jest najważniejsze, wyjście z tym, co stworzyłam. Oczywiście jakaś oprawa, czy taneczna i muzyczna jest ważna, natomiast z całego serduszka wychodzę po prostu do was z tym, co stworzyłam, czyli z moją muzyką.
Mhm. Cleo, ja cię obserwuję też no, wiele lat, odkąd jesteś tak naprawdę no, od początku swojej kariery i zastanawiam się, jak udało ci się przez tyle lat uchronić swoją prywatność, bo o tobie nic praktycznie nie można znaleźć w internecie.
Tak, i niech tak zostanie, amen. <laughs>
Ale jakie ty masz na to sposoby?
Nie no, po prostu no, chronię moich najbliższych, chronię wszystkich po prostu. Wy nawet byście nie wiedzieli, czy ja już urodziłam, mam dwójkę dzieci i w ogóle męża i do widzenia. Nic byście nie wiedzieli. Jestem w stanie to wszystko ukryć.
Uważam, że to jest ważne, bo rodzina i moi najbliżsi to jest mój azyl, to jest mój spokój, a show biznes, no to wiecie, jak jest. Jest różnie, czasami są zawirowania i nie chciałabym absolutnie mieszać w to moich rodziców, mojego partnera, czy mojego brata, czy najbliższych po prostu.
No i też nie oszukujmy się, unikasz, znaczy ich chronisz przed tym hejtem, który jest w sieci, bo tutaj nawiążę teraz do sytuacji, która wydarzyła się dosłownie 30 minut przed festiwalem, gdzie Doda wrzuciła na swoje Insta Stories, że grożono jej śmiercią i atakiem na scenie nożownika.
Jezus Maria. Znaczy, słuchajcie, po coś stworzyliśmy wspólnie z Dodą koncert Artyści Przeciw Nienawiści. To nic się nie zmieniło. Błagam. Więcej miłości, więcej spokoju, więcej zrozumienia, ale przede wszystkim tej miłości. No nie hejtujmy, bo to jest przerażające, naprawdę. No.
No i właśnie potem są depresje, samobójstwa.
Zgadzam się i apelujemy o to z artystami od dawna. Błagam, więcej miłości, więcej dobrej energii.
Moja droga, ostatnie pytanie przechodząc do ciebie. Po festiwalu jaki czas? Spokojny czy pełen koncertów?
<laughs> No jutro dwa koncerty, więc lecę w trasę, ale dzisiaj taki spokojniejszy już wieczór. Będę śledziła koleżanki i kolegów na scenie, także już się nie mogę doczekać.
A wakacje jak spędzisz?
No właśnie wakacje to nie miałam od 12 <laughs> lat, ale potrafię naprawdę wypoczywać i regenerować się w bardzo krótkim czasie, więc takie 2-3 dni jestem w stanie sobie zorganizować, ale najlepiej w Polsce, w ciszy.
No, okej. Okej, rozumiem. Czyli mówisz tak, na spontanie pakuję walizki i jadę.
Dokładnie tak. Najlepiej woda, jeziorko i spokój, cisza, las, o.
Czyli już wiemy, gdzie spotkać Cleo.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Najlepiej gdzieś na Mazurkach, o, proszę bardzo.
Dzięki bardzo, moja droga.
Dziękuję.
Trzymam za ciebie kciuki, dokładnie.
Wszystkiego dobrego.
No i mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia.
Dziękuję. Cześć!
Cześć.